Siemaneczko na kanale Do Roboty, z tej strony Wojtek Kaczmarczyk, a dzisiaj po raz kolejny jestem w Gdańsku, tym razem w Centrum Maszyn CNC. Moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda praca nowoczesnego spawacza. Dlaczego nowoczesnego? Dlatego, że będziemy pracować na spawarkach laserowych. Bierzemy się do roboty. Ale to jest piękne, matko jedyna. Witam Cię, Janku, serdecznie.
Cześć.
Powiedziałem moim widzom na początku, że będziemy pracowali na nowoczesnym sprzęcie, czyli na laserowej spawarce. W życiu nie miałem do czynienia z takim sprzętem, choć na różnych spawarkach już działałem. Na czym polega to wszystko? Jak to działa?
Główna różnica między standardowymi metodami, jakimś tam TIG-iem, magiem, że tam mamy przepływ prądu. Tutaj rozgrzanie materiału polega po prostu na rozgrzaniu go wiązką lasera. Czyli jest jakby to najczystsza metoda, nie mamy żadnych wtrąceń.
Mhm.
To jest główna różnica.
Czyli to jest cała spawarka, to jest troszkę dość duże urządzenie, nie?
To jest cała spawarka.
Żeby powiedzmy przy spawaniu raczej do garażu sobie tego nie przywieziemy, czy...
Powiem tak, to jest maszyna typowo przemysłowa.
Mhm.
Ona jest chłodzona wodą, dlatego ma też takie gabaryty. Tutaj można zobaczyć.
Okej.
No generalnie 70% tego zabudowy to jest chłodnica, więc jakby głównymi składnikami tej maszyny jest źródło laserowe plus chłodnica, nie?
Mhm. Ale chłodzimy co? Chłodzimy maszynę.
Chłodzimy źródło laserowe, jak i kwarc, który bo tak, to działa na zasadzie światłowodu.
Mhm.
Na końcu światłowodu jest kwarc, który musi być chłodzony. Jeżeli nie wykorzystujemy po prostu tego w takich zmianach produkcyjnych.
Ale to wszystko to takie elektroniczne, nie? Jak patrzę tutaj na ten komputer, no to tu nie ma pokręteł, nie ma jakichś, wiesz, potencjometrów i tym podobne.
Ale tak nowe spawarki klasyczne też już nie mają, tak, też wszystko dotykowe.
Też już?
To wygląda skomplikowanie, ale tu naprawdę zmieniamy tylko z 3 parametry, nie? Jeżeli ktoś naprawdę nie ma w ogóle pojęcia, możemy wykorzystać tutaj parametry.
Mhm.
Na przykład wybieramy, nie wiem, tam jakąś czarną stal, nierdzewkę czy jakieś tam.
Aha, czyli wiemy, co spawamy. Mhm.
Mamy takie podstawowe zapisane w zależności od grubości.
I moc takiego urządzenia, bo ja wiem, że ja mam taki laser w domu, który, wiesz, wycinam sobie na drewnie. <laughs> No właśnie, no chyba nawet zdecydowanie mniej, dlatego chciałem to porównać z urządzeniem, które do 1000 stopni rozgrzewa 10.
No, 300 W jakiś pewnie coś takiego. 10 tysięcy, laser może do 10 chyba, tam z tego co pamiętam.
Okej, czyli jaką mamy to moc urządzenia?
Bo tak, spawarka łuk elektryczny, tam około 5000 stopni.
Mhm.
Laser może mieć wyższą, tylko że bardziej panujemy nad tą, jakby nad tym rozgrzanym materiałem.
Mhm. Czyli mówisz, że łatwiej mi pójdzie spawanie.
Tak, no jakby tak z bomby zaraz tutaj coś pospawamy, nie?
Dobra. <laughs> Znaczy ja wiesz, ja delikatne doświadczenie mam, ale czy tak z bomby mi się uda spawać laserem?
Zobaczymy. Im mniej masz doświadczenia, tym będzie lepiej, nie?
Zobaczymy. Tak? A.
Tak, no zasada jest, im ktoś jest starszym spawaczem, tym ma więcej nawyków takich po prostu, że przeszkadza. Jakby sam sobie przeszkadza, nie?
A, okej. Czyli mimo wszystko nowoczesny sprzęt, skierowane do młodszych ludzi, młodszych spawaczy.
Nie. Zazwyczaj, bo my to jakby kierujemy zazwyczaj do firm dużych i to jest zazwyczaj tak, że na końcu i tak przychodzi ktoś zupełnie zielony i on wtedy słucha naszego szkolenia i posługuje się tylko tymi metodami.
Mhm. A kogo tam?
Nie ma złych nawyków, dzięki temu możemy od razu wprowadzić go i on może od razu się ten, nie?
Okej. Czyli wy jako firma sprzedajecie te urządzenia, szkolicie też?
Przyjeżdżamy, instalujemy maszynę, zaczynamy od BHP, zaczynamy od takich rzeczy, kiedy wymieniamy wodę, bo to jest chłodzona wodą, kiedy są jakieś przeglądy, wszystko generalnie co jest związane z obsługą maszyny, a potem zaczynamy od podstaw jakby tę naukę tego spawania, nie?
Mhm. Naukę. No dobra, my już jesteśmy i po BHP, i po wymianie wody, <laughs> napełnieniu.
Czyli
Wszystko jest bezpieczne, czyli ja będę już za chwilkę uczył się spawać laserem. Mówisz, że nie jest to skomplikowane, więc bierzemy się po raz kolejny do roboty. Maszyna się rozkręca, wchodzi na obroty.
tak, no my też.
My też.
<laughs> Dobra, no to musimy włączyć A, moc.
<laughs> Pytałem o to moc, dalej się nie dowiedziałem.
Jakie było pytanie?
Ile ma mocy?
<laughs> To jest akurat 2 kW maszyna chłodzona cieczą.
Okej.
Są maksymalnie u nas dostępne 3 kW. No i jakby dla mnie 2 kW jest najbardziej uniwersalna, nie?
Uniwersalny.
Jakby mogę i tym i pospawać bardzo cienkie materiały i bardzo grube. Zazwyczaj laser, źródło lasera, czyli to, co jest najważniejsze w maszynie, możemy zejść maksymalnie do 10%, nie?
Mhm.
Czyli jak mamy 3000 W dostępne, no to możemy minimalnie te 300 W, nie?
Okej. 2700. Mhm.
Czyli jak na przykład bym z tą maszyną, ja tu mogę zejść od 0,5 mm jakieś tam materiały, na przykład do spawania, do 5, 6 i tam zależy jak się uprę, nie?
Mhm. Ale patrząc na taką maszynę, to jest raczej do użytku wewnętrznego, tak? Raczej, nie wiem, statków, rur na zewnątrz.
Raczej wtedy używamy te urządzenia przenośne, nie?
Mhm.
Jakby to jest tak, że maszyna nie może być zostawiona, elektronika, nie? Nie możemy jej zostawić po prostu gdzieś tam na mrozie, żeby ona nam nie zamarzła, żeby ta woda się nie wykropliła w elektronice, bo tak ona jak tutaj ją byśmy teraz wystawili na dwór, ona sama utrzyma tą temperaturę, nie?
Mhm. Okej. Mhm.
Ona teraz ma zadaną temperaturę 25 stopni i ona teraz ma, na razie ma 23,3 stopnia, nie?
25 stopni, okej.
I generalnie ona cały czas będzie ją utrzymywała, nie?
Mhm.
On to jest wahania około 3, plus minus 3 stopni i dlatego teraz się włączył wentylator. Będzie trochę ją chłodziło, nie?
A butle są do niej, czy?
To jest takie miejsce, gdzie pomagamy trochę naszym klientom dostosować rodzaje gazów do odpowiednich materiałów.
Mhm.
Bo tutaj czasami spawamy tytan, czasami spawamy jakąś miedź i tak dalej. No i wiadomo, są odpowiednie wymagania zawsze w firmach, nie?
Mhm. Zaczynamy, ubieramy rękawice, sprawdzamy, jak ta głowica laserowa działa, jak ten światłowód działa i jak to wszystko się spawa. Ja już widzę tutaj delikatną wiązkę lasera, czerwoną.
To nie jest wiązka lasera, to jest tak naprawdę marker, nie?
To nie jest? To jest punkt. A, marker, dobra.
Może żeby powiedzieć, o co tu chodzi.
Mhm.
W głowicy mamy tutaj silniczek, który rozprowadza nam wiązkę od prawej do lewej, czyli tą pracę tigowca robi za nas silniczek.
Aha.
I tu działamy na rozmiar drgań, częstotliwość drgań, nie?
Mhm.
Tak, żeby pokazać, o co chodzi, taką zależność między TIGa, ustawiam na przykład na 5 mm szerokość tej naszej wiązki, jak będzie rozprowadzana.
Mhm.
I żeby wszyscy zrozumieli, o co chodzi, ustawmy na przykład na 3 Hz. I teraz 3 razy na sekundę będzie się odbijała ta wiązka od prawej do lewej, więc...
Aha. I tu już pokazane jest tym markerem, jak ona chodzi.
No i on bo zawsze ta wiązka jest skupiana w jednym punkcie. To, że robi się linia, to jest po prostu praca silniczka, nie? Ludzka ręka nie jest w stanie tam na przykład 100 razy na sekundę od prawej do lewej.
Mhm. No tak.
To jest już to nasze oprzyrządowanie.
Okej, czyli taki basic, taki powiedzmy jak ktoś...
Czyli my jesteśmy sprowadzeni do roli tylko przyciśnięcia i wtedy jakby całą tą rolę, którą robi spawacz, no to jest po prostu w głowicy, nie?
Okej. No to w sumie dobra automatyka, no ale...
Co następne? Utrzymanie prędkości, nie? Jeżeli będziemy robili samym laserem, czyli topimy dwa materiały, które są dobrze złożone, one mogą nam się zlać, nie?
Mhm. Mhm.
Ale wtedy pracujemy tylko ręką, samym laserem, nie? Czyli każde zatrzymanie będzie po prostu tak jak w TIG-u, nie?
Okej, czyli co, jakbyśmy na przykład chcieli...
Będziemy przegrzewali w jednym miejscu, jak się zatrzymamy, będzie po prostu nierówne, nie?
Mhm. No tak.
Tutaj od spodu jest podawany drut, który, jak zobaczysz, jedzie tak jakby po szynach, nie?
Drut. Mhm.
To jest po szynach, my się opieramy o drucie i on ustawia nam stałą prędkość.
Aha, okej.
Czyli znowu te wahania, czyli to, co jest zależne od ludzkiej ręki, znowu jest usunięte, nie?
O. No tak, no tak.
Jedziemy po prostu po szynie, ustawiamy sobie moc i dlatego zawsze te spoiny, nawet jak tam sobie ludzie oglądają, one zawsze są jednolite, nie?
Okej, czyli zadając pytanie, bo zazwyczaj pytam o to na moim kanale, czy żeby być spawaczem takim laserowym trzeba być spawaczem, czy po prostu można być osobą techniczną, która ma jakiś tam olej w głowie i zacząć spawać?
Olej w głowie jest najważniejsze. Tak z bomby, jakbym przyszedł zielony, nie będę miał pojęcia, nie?
Mhm. Okej.
Zawsze musi być takie wprowadzenie tych podstaw, nie? Żeby sobie krzywdy ani maszynie nie zrobić, bo to jednak
No ale... Mhm. Prowadzenie tak, czyli powiedzmy jakiś kurs, szkolenie, ale nie musisz być technikiem spawaczem, nie.
też Nie. Jeżeli to nie jest jakaś tam <laughs> wysoko skomplikowana konstrukcja, no to podstawy od razu łapiemy.
Mhm. No to dobra, no to co?
Przechodzimy chyba do tego, co?
Maszyna ustawiona, to bierzemy się za spawanie, moi drodzy. Jesteście gotowi? Spawarkę mamy już przygotowaną, przygotowujemy jeszcze mnie do tego spawania. Powiedz mi więcej o tej masce przyłbicy, bo nie jest to chyba jakaś taka zwykła. Widzę, że to jakieś przyciski, elektronika.
Powiem, <laughs> przyłbica jak przyłbica. Do spawania laserowego najważniejsza jest ochrona oczu przeciwko wiązce odbitej tej naszej lasera, nie?
Mhm.
Za to odpowiada ta nasza szybka tutaj w środku.
Okej.
Przyłbica musi spełniać normę do spawania laserowego. Najważniejsze w tej przyłbicy jest to szkiełko, nie? Bez tego szkiełka jakby nie pracujemy, najważniejsze nasze jest zdrowie, więc mamy nawiew, jeżeli byśmy spawali na przykład jakieś aluminium, ocynk, coś takiego, żeby te wszystkie, żeby zęby nam szybko nie powypadały, nie?
Mhm. No tak.
Więc co, mamy przyłbicę do spawania laserowego. Tutaj najważniejszy jest ten filtr przeciwko wiązce laserowej.
Mhm. A, bo to jest inny niż powiedzmy przy innej spawarce.
Nie, bo załóżmy przyciemnienie to nie jest taki problem.
Aha.
Przyciemnienie możemy w każdej mieć każdy moduł z każdej tam różnych firm.
Mhm.
Przyciemnienie ważne jest, żeby było dość niskie. Ja używam mniej więcej jak do szlifowania. Nie mamy takiego rozbłysku jak w TIG-u. Się mówi zdrowa opalenizna od TIG-a, nie? I musimy być wtedy cali pochowani.
No tak. Tak, tak, tak.
To jest wiązka lasera, która jest w ogóle w zakresie światła niewidzialnego, więc tak jakby ona nas nie będzie opalała, ale nawet niewidoczne rzeczy mogą nam szkodzić, nie?
Mhm. No tak, uszkodzić wzrok. Czyli do tego też rękawice.
Więc na pewno musimy...
Musimy zawsze spawać pod takim kątem, żeby ta wiązka lasera w razie co odbijała się nie w stronę głowicy, nie?
Mhm. Mhm.
Więc nigdy nie spawamy tak, nie?
Dobra.
Od takiej pracy jest wycinarka laserowa. <laughs> Nie?
Aha, aha.
Zawsze staramy się trzymać to pod takim kątem, nie? Taki kąt rozwarty. Tutaj to już są małe zależności. Tylko trzeba pamiętać, że na przykład teraz kropka jest w tym miejscu.
Mhm. Okej.
Jak zmienimy kąt, ona będzie się rozjeżdżała, nie?
Mhm. No tak.
To jest optyka, działa jak lupa pod światło. Ona skupia najlepiej swoją moc po prostu w jednej odległości, nie?
Okej, czyli coś trzeba wiedzieć mimo wszystko. To nie jest prowadzenie jak psa na smyczy, <laughs> tylko jakąś wiedzę trzeba mieć, której się dowiaduje.
To jest jakby teraz zaczynam takie lekkie szkolenie, żebyś wiedział po prostu, o co chodzi, nie?
Mhm. Tak jest.
Teraz tak, najprościej przykładamy głowicę.
Mhm.
Przyłóż. Teraz tak.
Okej.
Lekko większy kąt sobie zrób.
Tak? Nie, tak.
Wyżej, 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 tak, bardziej.
Mhm.
Przyłbicę musisz założyć na pewno.
No, no, no.
I teraz tak. Drut sam będzie nas odpychał, nie? Więc jakby to jest trochę jak silikonowanie. Jakbyśmy jechali pistoletem od silikonu, on będzie nas odpychał. Ważne jest, żebyśmy utrzymywali cały czas podobny kąt, nie?
Kąt.
I teraz tak, wciskamy spust. Teraz tak, żeby nas nie przypalało, bo teraz tak, jeziorko rozgrzewa nam się laserem w tą stronę.
No właśnie.
Drut jest od tej strony podawany.
Mhm.
Więc jeżeli podniesiemy to tak nonszalancko, jeziorko nam się szybko zamknie, bo będziemy rozgrzewali za drutem, a drut zostanie, nie?
No tak. No.
Więc jeżeli nie chcemy, żeby nam przypalał, to albo na wciśniętym spuście podnosimy, albo stosujemy taką technikę, że zawsze tym laserem w drugą stronę.
Mhm. No ale nie jest źle, no jakoś tą linię zrobiłem, jakbym kurczę lutował, no całkiem dobrze nawet powiem wręcz.
<laughs> Lepiej. To może to zróbmy tak, żeby się podobało naprawdę.
Wszystkim. <laughs>
Więc tak. Ja ci szczepię, zrobimy pachwinową no tą.
Mhm. Dobra.
Mogę się tutaj na chwilę przeprosić. Bo tak, możemy na przykład to szczepiać całym laserem. Na przykład teraz to zrobię.
Aha, czyli drut, anulujemy drut.
Wycofam sobie trochę drutu. Teraz samym laserem mogę sobie coś takiego zgrzać, nie?
Okej. Dobra.
Czyli bierzemy. O. A ja wiem, że
No i serio, to jest spawanie jakbyś jechał pistoletem z silikonem, no.
z silikonem. No tak jak tłumaczę. Trochę zwolnię, żeby było łatwiej ci się... Bo ja miałem ustawiony pod siebie.
Nie, niesamowite. Pistolet z silikonem i jedziesz.
Więc teraz tak. Pod takim kątem bardziej, nie?
No.
Tak? Nie wystawiaj nigdy palców za ten, nie?
Mhm.
Wciskamy. O. No i teraz już leci. Na wciśniętym spuście wyjedź. O.
No.
<laughs> Po bandzie trochę. Początek był dobry, a później lekko uciekła ręka, nie?
Musimy tutaj pokazać to do...
Ale jeszcze...
Do kamery.
Za lekko dociskałeś.
No, ale początek, no kurczę, chłopie.
Jak bardziej silikonowanie, nie?
Jakbym łazienkę robił jeszcze raz.
Lekko się oprzeć i to będzie jechało, nie?
No. Dobra, chcę więcej, chcę lepiej.
Nie, najpierw musisz się rozgrzać trochę, nie?
Nie.
Więc dawaj, teraz może przejedź od razu bez szczepiania sobie, przyłóż po prostu drugą blaszkę.
<laughs> Dobra.
Chodzi o to, żebyś załapał tą prostą, bo to musi samo nas odpychać, a ty musisz być tylko kierować tym, nie?
Bez szczepiania, tak? Teraz, moi drodzy, spawamy coś bardziej skomplikowanego, już nie blaszka do blaszki, tylko takie kątowniczki. Janek mi to połatał, a ja już się zabieram za spawanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odkąd? Co tu wewnątrz? Pachwinki jakieś takie?
Obojętnie, możesz sobie na przykład tutaj zrobić, przejechać.
Obojętnie. Ale to jest piękne, matko jedyna. Teraz Janek mi przyniósł pudełeczko płytek różnych. Co my tu mamy? <laughs> Aluminium?
No to, nie, to właśnie nie jest aluminium, to jest tytan, nie?
To jest tytan, okej.
Generalnie tytan, mosiądz, miedź, to jest takie pudełko właśnie <laughs> dziwnych stopów, nie?
Na testy.
Dziwnych stopów.
Dziwnych stopów, ale wszystko można pospawać tym.
Tak, no ale jakby zaczniemy od aluminium. Poziom wyżej, potem zrobimy może jakąś miedź, coś takiego.
Dobra, mam porównanie, będę miał porównanie z spawaniem aluminium z Tigiem. Z Tigmasterem robiłem taki odcinek kiedyś. I co? I zmieniliśmy teraz podajnik?
Podajnik jest ten sam, zmieniamy pancerz, bo aluminium generalnie jest miękkie, musi mieć inne rolki w podajniku, żeby nam się nie zacinało i inny pancerz.
Mhm.
Tu jest akurat teflonowy, a generalnie sama metoda rozgrzewania jest to sama, nie?
Okej. I jeszcze gaz musimy zmienić, powiedziałeś.
Może tak, będziemy zmieniali gaz. Przy spawaniu aluminium dobrze, trochę majstrujemy przy jakby już takich głębszych ustawieniach, ale to jest zapisane znowu w maszynie, więc generalnie nas interesuje gaz i inny pancerz, nie?
No to dobra, no to zmieniamy ten gaz.
Inny drut.
Pancerz już mamy inny, zaraz przygotujemy blaszki z aluminium i będziemy spawać. Pierwszy strzał.
No i co?
No tak trochę po tej górnej leciałem blaszę, a nie ten, ale połączenie
Trochę po górnej, nie? Z drugiej strony, tylko teraz podłóż sobie tutaj, bo te blaszki lubią się, żeby ci trzymało, one odbierają te ciepło, nie?
nagrzewać, nie? Okej, dobra, dobra.
Delikatniej.
Aha.
Teraz delikatniej, bo za mocno przyciskasz.
No na pewno szybciej i łatwiej mi to poszło niż spawanie tigiem, bo wtedy musiałem się dużo więcej uczyć tego.
Tutaj, uwaga, bo teraz ciepłe będzie, nie? Teraz tak, widzisz? Tutaj znowu celowałeś za bardzo w tą, nie? Czyli miałeś pistolet za bardzo w tą?
Mhm.
On musi być tak, nie?
Pod kątem takim musimy celować, bo jak będziesz celował w tą blaszkę, to będziemy za bardzo tą nagrzewać, a tutaj chodzi o to, żeby ta penetracja była tam, gdzie jest łączenie, nie?
No tak. Gdzie jest łączenie. Ale dla mnie jest to najlepsze, że nie trzeba się na przykład uczyć tego, wiesz, tego ruchu, czy tego, żeby malowania.
Tak. Teraz mamy ustawione 60 razy na sekundę, nie?
Mhm.
Więc kto by dał radę od prawej do lewej, to z nadgarstka tyle
No. Tak. Tutaj kwestia jest tego, że trzeba się nauczyć prędkości, jaką trzeba to ciągnąć, bo.
Tak. Znaczy nie. Tutaj prędkość nadaje nam podajnik, nie?
No dobra.
Bo my jedziemy po drucie. To, że tutaj się zatrzymujesz, to na razie jest twój błąd, który zaraz tutaj wypracujemy.
Mhm.
W założeniu jest tak, że my przykładamy ten drut i jakby tylko trzymamy, że nie przeszkadzamy.
No tak, no,
O, tak.
jak się widzi, co się robi, to tak, ale jak się dopiero wkręca w to, no to muszę wiedzieć, czy tak ciągnąć, czy powoli, czy inaczej.
Spokojnie, jakby przejedziesz takich kilka, będzie ok, nie?
Ale... A mogę tak zespawać?
Możesz. Tylko dobrze, żeby podłożymy, żebyś się do stołu nie przykleił.
Uda mi się? Aha.
Dobrze, jakbyś trzymał tutaj tą blaszkę. Ja tą drugą ci przytrzymam, żebyś sobie po prostu strzelił, nie?
Mhm.
No i dobra, teraz podłożymy sobie.
Okej.
Ogólnie, teraz tak, jak robisz tak do lica, no to teraz nie będziesz miał takiego łatwego prowadzenia, nie?
No. No, no, no.
Więc zazwyczaj podpowiadamy, żeby albo zrobić minimalną szczelinę, która będzie, no tam mamy sobie upraszczać, a nie utrudniać, nie?
Mhm. Tak jest.
Więc teraz będzie mogło trochę ci tańczyć po tym aluminium, więc zazwyczaj składamy to na albo minimalną szczelinę, nie?
Aha. Aha, wiem, o co chodzi.
Gdzie możemy wtyknąć drut i będzie nas prowadził, albo robimy lekką faskę tutaj, nie?
Aha.
Ale nie taką, żeby zrobić fałkę, tylko takie Y, tak lekko liznąć tylko, żeby było prowadzenie.
No, no, no. Okej. No to dobra. To ja zrobiłem po swojemu, zobaczymy.
Znaczy tutaj przejedź. Tutaj przejedź. Mogę Ci teraz pokazać takie ułatwienie, czyli ten tryb pulsowy.
Mhm.
Przejedź z tej strony może.
Dobra.
W maszynie sam laser ustawiam interwały, nie? Ile ma grzać, ile ma być przerwy, nie? I to jest w milisekundach wyrażane, żeby po prostu nie płynęło nam to aluminium, nie?
Mhm.
Więc teraz sobie spróbuj. Będzie zupełnie inny dźwięk wydawało, bo będzie strzelało takimi tymi, ale możesz sobie wypróbować.
Okej. Czekaj, ja coś czymś sobie przytrzymam.
Tutaj. I teraz to, co lubią w tłumikach, czyli łuska, nie?
Wystrzelałem. Okej, jest. Jest taka. Zobaczcie sobie sami. Jest łuska, jest ładnie. Ale gorące! Przygrzało się bardziej jakoś tak przy tym strzelaniu.
Musi być, generalnie aluminium zawsze szybko będzie odbierało, nie?
Ale nie, no jakby ktoś powiedział, że amator, który, nie wiem, trzeci raz w życiu spawa i pokazał taki spaw, to by nikt nie uwierzył, nie?
Mhm. Nie.
Każdy no.
Właśnie to jest duże zaskoczenie, nie? Że ktoś...
Nie no, ja się tutaj, wiecie, może widzowie troszkę podniecam tym wszystkim, ale pierwszy raz mam taki sprzęt w rękach. Możecie napisać, czy w ogóle słyszeliście kiedyś o spawarkach laserowych. Jeśli nie, to napiszcie też w komentarzu, co was najbardziej zaciekawiło w tym sprzęcie. Mnie, mając to w ręce, zaciekawiła po prostu ta prostota spawania, nie? Ja lubię być taką osobą, nie wiem, kreatywną, wylewać swoją kreatywność, powiedzmy, na jakąś blaszkę, spawając coś fajnego, łącząc chociaż te elementy. Dla mnie to jest super. Ale już stworzyłem chyba 6 czy 7 odcinków na temat spawania i pierwszy raz jestem zaskoczony aż tak bardzo efektami i innowacyjnością tego sprzętu. No zobaczcie to jeszcze raz, jak to jest ładnie przeze mnie, to jest to? To jest to, pospawane, nie? I powiedzcie, czy ktoś, kto trzeci raz w życiu spawał z was, mógłby tak to zrobić, jakąkolwiek inną spawarką? No chyba nie. Przechodzimy do ostatniego elementu tego krótkiego, ale intensywnego szkolenia, miedź, tak?
Tak, zrobimy tutaj sobie kolorowe. Miedź najszybciej będzie odbierała nam ciepło, więc trochę spowolnimy. Spowolnimy i musisz uważać teraz naprawdę, żeby nie parzyło, nie?
Nie poparzyć się, dobra.
Ja ci tylko chwycę, żeby pokazać, o co chodzi.
Mhm.
Teraz mam tak. Teraz mam ustawiony długi czas nagrzewania, żeby on zanim zacznie ruszy, że on na początku rozgrzewa nam to jeziorko, bo ta miedź będzie szybko uciekała.
Mhm. Mhm.
Dam ci jakąś podkładkę.
Dobra.
Teraz tak. Na początku on nie będzie jechał, nie?
Aha.
Ustawiony na podajniku mam opóźnienie uruchomienia, więc on na początku rozgrzewa, żeby to jeziorko było porządne i dopiero wtedy on ruszy, nie?
Dobra.
Kąt bardziej znowu w to.
Dobra.
I on teraz będzie jechał, tylko dość powoli. Właśnie nie kombinujemy w trakcie.
Okej, dobra, bo coś wymyślam.
To już teraz drut ci uciekł.
Nie wiem, co zrobiłem, aż tak dobrze nie widziałem, co spawam. Znaczy nie tyle, że nie widziałem, ale coś mi chyba szło. Jezu, tu nic nie pospawałem.
Uciekałeś w bok cały czas.
Matko.
O, uważaj, bo to nie czujesz w rękawicy.
Wiem, gorące, strasznie, strasznie pali.
A będzie...
Ale nie, to dobra, to z miedzią jeszcze nie jestem zaznajomiony. Aluminium chyba mi szło najładniej, może nie najlepiej, ale najładniej, choć jest najtrudniejsze przy spawaniu, z tego co się dowiedziałem. No nie, no to nie jestem z siebie zadowolony.
Poczekaj, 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 jeszcze damy ci drugą szansę.
Z tej miedzi nie jestem. Będzie druga szansa.
<laughs> No ja najpierw zrobię z jednej kawałek, żeby ci nie chodziło.
Mhm.
I cały czas ci ucieka w ten bok. Jakby musi...
No właśnie, nie wiem, o co to szło, no. Czy czegoś nie widziałem.
Cały czas, ja jeszcze cały czas pracujesz tą głowicą.
No, no.
A to chodzi o to, żeby nie myśleć. Jakby najłatwiej by ci było nauczyć się na początku, żeby patrzysz tak, musisz jechać w ten. A jak zaczynasz kombinować, tutaj jakieś kręcić.
Aha. Okej, no bo ja myślałem, że jest źle i szukam lepszej odpowiedzi.
Nie, nie, to nie rozprowadzamy.
Mniej więcej tak to powinno wyglądać.
Mniej więcej, dobra.
A teraz tu oczywiście jest z drugiej strony, nie?
Obrócę se, tak? Czy tu, czy tu? Tu, drugi, no.
Tylko teraz ci podłożymy znowu, czy tam to wystarczy, czy coś większego byś wolał.
Mam blaszkę, no. Spróbuję z tym.
Tak. I teraz naprawdę powolutku to będzie jechało, nie? O. Widać, jak to ciepło od razu ucieka, nie? Miedź, ale już jaka zmiana, nie?
Tak. No nie, no ja to wiecie, drodzy widzowie, jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja się... O kurczę, przyspawałem. Szybko uczę, ale potrzebuję właśnie takiego wkręcenia się w temat, żeby coś załapać. No i wkręcając się dalej w temat, Janku, zapraszam Cię bliżej. Temat samych tych urządzeń, jaki to jest koszt, no bo każdy się orientuje, jaki jest koszt, powiedzmy TIGA, MIGA, MAGA i tym podobne, ale przy takim spawaniu laserowym, jakie to są widełki cenowe za maszynę?
Są różne ceny, nie? Zaczynamy u nas od 60 tysięcy i to naprawdę w górę, w zależności od konfiguracji, nie? Ktoś może powiedzieć, że to jest dużo, a to wszystko zależy od tego, co chcemy mieć skonfigurowane. Na pewno najtańsze będą te 1 kilowatowe maszyny, nie? Czyli, bo to zależy od mocy. Mamy jedynki, ja mówię skrótowo, tak myślę, jedynki, 1,5 kW, 2 kW, 3. No i generalnie później to już jest fantazja tak naprawdę, kto tam chce mieć co u siebie zainstalowane, nie?
Jasne. I tutaj idąc tym krokiem dalej, mamy spawarkę w firmie, kupuje nam właściciel firmy, czy my jesteśmy właścicielem taką spawarkę. I teraz przechodząc do spawacza, już mówiłeś, że nie trzeba mieć szkół spawalniczych, tylko do takiej spawarki jest potrzebny jakiś kurs, szkolenie, powiedzmy.
To jest to szkolenie, które przechodzimy, wydajemy certyfikat, jakby to jest operator. To nie jest, to nie potrzebujemy tutaj specjalnych jakby kursów państwowych szkoleń i tak dalej. To jest na pewno ułatwienie dla pracodawcy, nie?
Operator. Dobra, czyli jesteśmy operatorem spawarki laserowej.
Laserowej, tak.
Taki kurs ile może trwać? Jak to wygląda czasowo? Czy to jest...
Generalnie najważniejsze w kursie, my nie zostawiamy klienta tak, żeby on po prostu sobie nie poradził, nie? My siedzimy tyle, <laughs> aż ktoś w końcu będzie wiedział, o co chodzi, nie?
No, okej.
Tak jak tutaj, żeby nie było żadnych farfoc, żeby sobie najważniejsze nie zrobił krzywdy, ani maszynie, nie? I generalnie staramy się cały dzień poświęcić po prostu wtedy, tam załóżmy na początku dnia robimy TBHP i tak dalej, a potem siedzimy i pilnujemy tego, żeby ktoś wyczuł po prostu, jak to ma działać, nie?
No a później praktyka, praktyka, no i się uczymy.
Tak, praktyka, praktyka.
No i teraz przechodzimy do kwestii zarobkowej. Jesteśmy już, wiemy, że operatorem, nie spawaczem, ale można to porównać, powiedzmy, do...
Znaczy spawamy, nie? Tylko że jesteśmy operatorem, nie?
Spawamy. Okej, no i jak ze stawkami? Wiadomo, że to w zależności od firmy, do której pójdziemy i w której spawamy, ale z twojego doświadczenia.
Dla spawacza nie jest to jakaś gratyfikacja, nie będzie na tym raczej więcej zarabiał.
Okej.
Raczej ktoś, kto ma firmę. To znaczy, mamy jednoosobową działalność, no to trzeba patrzeć na to, jakby z poziomu firmy, nie z poziomu pracownika, tylko z poziomu firmy. I on nagle będzie czas pracy 4 razy szybszy, zakładamy, nie? Do tego będziemy mniej mieli szlifowania, na same tarcze do szlifowania będziemy mniej.
Okej, o to chodzi.
Mniej będziemy zużywali drutu, mniej będziemy gazów osłonowych, to trzeba patrzeć tak bardziej Tutaj zysk dla spawacza jest jakby, podobne są stawki, Ale generalnie bardziej dla pracodawcy to jest zyskowe.
Czyli dobra, czyli podobny, bo... Dla pracodawcy, ale pracodawca też, to trzeba zauważyć, że musi mieć większą inwestycję, bo nie kupuje mniejszej spawarki, którą spawa się wolniej, tylko musi zainwestować w lepszy, szybszy sprzęt, aby ten operator, spawacz mógł więcej zrobić w tym czasie, a stawki mówi, że są powiedzmy analogiczne, porównywalne do spawacza czy migiem, czy tigiem.
Tak, tak. Tak. Tak, tak. To są jakby tutaj nie ma, że nagle, że kto, bo to jest dość proste, więc jakby próg wejścia jest łatwy, nie?
Że nagle laserem to jest, wiesz. Aha.
To nie jest tak, że to jest coś skomplikowanego, tak jak mówię.
Okej. No właśnie, to zdecydowanie w drugą stronę powinno iść.
Więc właśnie to nie jest tak, że to wypiera nam wszystkie metody spawania na produkcji, nie?
Mhm.
Zazwyczaj jest po prostu jakiś tam dział, który robi jakieś tam rzeczy, lepiej wyjdzie im TIG-iem, po prostu, bo to jest, to ma nam przyspieszyć produkcję, ale nie we wszystkie po prostu trafimy, nie?
Super, super, no to wiemy, no to też, drodzy widzowie, możecie skomentować.
Elementy.
Jest to coś nowoczesnego, nowego, innowacyjnego, jak dla mnie, myślę, dla Was również, więc skomentujcie podejście do biznesu, kupując taki sprzęt. Wiadomo, że zrobimy tego więcej, wyspawamy więcej, stawki mogą być podobne, inwestycja i próg wejścia jest też inny. Fajnie, fajnie, cieszę się, że mogłem...
Największym kosztem teraz dla pracodawcy jest czas pracownika, nie?
No tak, tak.
I to jakby szlifowanie, spawanie, to jest wszystko, dużo się ukraca i to jest zysk dla pracodawcy.
Dużo. No tak.
Dla spawacza, no on będzie zarabiał podobnie, ale po prostu będzie łatwiej, może ktoś od razu zacząć od tego, nie?
No tak, wchodzisz, kurs, szkolenie, spawasz, szkolisz się jeszcze powiedzmy pod kątem praktycznym.
No i też na tym jest łatwiej załapać też te, nie? Bo na przykład tutaj spawamy, no i widzisz to jeziorko nadal, widzisz, jak to się formuje, tylko że ty widzisz po prostu, jak ono działa, nie?
Mhm.
No i też wtedy od razu jak wchodzisz na inną metodę, jest ci już łatwiej, nie?
Jasne. Jasne, jasne. No dobra, moi drodzy, tak jak was prosiłem, zostawcie koniecznie komentarz pod tym odcinkiem, co sądzicie i co uważacie na temat spawania laserem. Jak dla mnie super, super, łatwy próg wejścia, duża inwestycja, ale przyspieszamy pracę. Janek, dziękuję Ci bardzo za możliwość sprawdzenia, przetestowania czegoś nowego i na moim kanale, i w moim życiu, bo cieszę się, że mogłem to zrobić. Koniecznie, drodzy widzowie, zostawcie teraz łapkę w górę. Będzie to dla mnie też taka gratyfikacja, mimo że się nauczyłem czegoś nowego, to pod filmem zbieramy te łapki w górę, żeby się jeszcze bardziej szerzył po całym internecie. Subskrybujcie koniecznie kanał Do Roboty, bo to też jest dla mnie bardzo miłe. Wszystkie linki macie w opisie. Ja zabieram się za kręcenie kolejnego odcinka, więc obserwujcie, subskrybujcie, wbijajcie na mój Instagram, a my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku. Jeszcze raz, Janek, dzięki bardzo.
Dzięki.